Państwa, piętnasty rok, dwieście siedemnaście przebiegu. Ja bym poprosił, żeby... Tu ma manualną. Nie, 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 nie łyknie. Od jednorożca. Jaka tu moc? Poznałem po wydechu sto sześćdziesiąt trzy konie. piętnasty rok, siedem cztery, siedem czterysta euro. Czysta, niewyrypana, kluczy całe, cała, cała siatka. dwieście dwadzieścia osiem, dwieście siedemnaście. Manualna skrzynia. Martwe pole. Na manual wyskórzone. Ucieszyła się jakby się, jak diabli, jakby się. <laughs> Siebie, siebie. Jak coś to wiecie.
Christoph,
piętnasty rok, four motion. Dwa literia?
zwei Liter, ja. hundertneunzig P S.
sto dziewięćdziesiąt mocy.
Extra full.
Wypasiony ile wlezie. Zobaczmy, czy ekstra full. Nie ma kamery. Fajny kolor. Hat kamera, ja? A, gdzie ja, gdzie ja patrzę? Ich weiß. Sorry, bo otworzyłem. Ja, ja. Ja to odkryłem, gdzie jest kamera. Pyk, klapa guzik, lustro grzane. Kilometr, moi kochani, dwieście czterdzieści trzy tysiące four motion. Z serwisami. Proszę Państwa, trzynaście tysięcy euro. trzynaście tysięcy euro za tego pięknego Passata.
Brand neu.
Bremse noje i to jakie? I to jakie noje bremse? Grama ranciku. four motion firma Alfir. Parktronik przód, tył, kamerka. Śliczny kolor. Tuż obok insygnii. Dobra, sprawa obgadana z widzem. Widzów wpadł w zachwyt, zemdlał dwukrotnie. Nie wiem, czy pokazywałem serwisy wam ze schowka. Klapa z guzika. Guzik z klapy, klapa z guzika. Rakiety wiezie jakieś. Skurwisyn, coś tam ciągnie na wydechu. Yy, co to mówiłem? Serwisy, ostatni serwis dwudziesty trzeci rok w Boschu. Ja chyba pokazywałem już. dwudziesty trzeci rok na sto siedemdziesiąt. E, gdzie to było? Ukradli. I kradną. sto siedemdziesiąt dwa tysiące w Boschu.
A reszta tych plików to są również serwisy. Właśnie. Teraz widzę ustala z małżonką grzanie przedniej szyby. Tu odkryłem, że Alik się częstował. <laughs> Ciekawe. Skubaniutki. I S T, S T, S T pakietowość to jest rzecz taka. Ależ tu jest schowek. Ja pierdzielę. Do łokcia. Coś mam. sto euro. Jakaś gumka, szmatka. Niech to leży. Nie moje, nie ruszam. Siedzę, bo żal zostawić. Asystent pasa. Martwe pole w lustrach. Tempomat z radarem. Przy takiej ekipie dzieciaków to warto mieć auto większe, a nie mniejsze. A zapalę sobie jeszcze raz, co nie szkodzi. Oj, pamięć przyjeżdża, wszystko podjeżdża. Już, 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 już. Widzu, widzu nie spodziewał się, że tak wielki przebieg może być, czyli sto osiemdziesiąt siedem z serwisami. Domek to jest to. Hmm. Jezu, co guzików na Fordzie. Tu trzeba wszystko poustawiać. Jak anioła głos usłyszałem ją. Powiedziała, patrz. No A M chyba nie, F M potrzebujemy. Czym tu się zmienia te, te A M, F M z sikiem? Nie, to są A M tuny. Też nie. Ja to ogarnę, jak nie w tym tygodniu, to w przyszłym. Na minusik bardzo proszę low. Bo trochę ciepło. Samoparkowacz, co nam powie. Grzanie przedniej, bardzo przyjemna rzecz. Troszkę się chmurzy, a pan Paweł wciąż testuje najlepsze bryki. Grama dymu, mówi Krzysztof, nie puszcza ani dymku. Oleju w ogóle nie bierze, świeże klocki. I tylko takie samoloty kupujemy. <laughs> Żeby nie przedłużać, to zmienimy może język. Jak już siedzimy, jak już siedzimy.
U panów Alików. A wiatr dmucha, czekając na info od widza. Języka na polski, rozrywka, te sprawy.
Ustawiono język polski.
No i gitara. Y, audio. Dajcie jakie radio. Źródło, częstotliwość. O. Może widz sobie już sam poradzi. Anuluj. Jest co. Jest co oglądać. Bezkluczkowe wejście. Klapka na guzik. No w takim aucie trudno, żeby klapa była ręczna, chociaż zdarzają się. Ta klapa waży, klapa waży z pięćdziesiąt kilo chyba. A ma żona szanownego pana widza, szanowna pani widzowa jeździć, to lepiej, żeby była na prąd niż bez. Ależ piździ ta klimatyzacja jest. A C piorun D C. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.